Siemanko widzowie, z tej strony Max i dzisiaj nagram sobie odcinek, jak robimy ogromny opening. Mamy dwa tysiące tych gwiezdnych monet i w sklepie mamy takie coś. Mega box i ten. I tu mamy trzy skrzyneczki przygotowane. To dla ciebie zostaw suba z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. I otwieram pierwszą skrzyneczkę dla ciebie, proszę. O, sześć do spajka cieszę. Może dzisiaj mi coś dropnie, nie wiem. To robię od razu tych trzech skrzyneczek. O, pięć gemów. O, kurczę. O, jeden bilet. O. Bilety się teraz przydadzą. I zagramy sobie jedną rundkę bitowcem. No, na solo. Dobra, piszcie w komentarzach, czy kupiliście tego megaboxa i tego big boxa. Piszcie w komentarzach, czy kupiliście. Dla mnie to fajna oferta, bo akurat miałem, zbierałem, bo chciałem wbić sobie dwudziestą rangę na jakimś, ale na nicie chciałem, ale mi się nie chciało. I sobie wbiłem tak na Karlu i na Boi. Mam ten. A bitowca niedawno ten dostałem. Może wczoraj. No, nagrałem odcinek. O kurde, Bibi. O, boi się mnie. A, boi się mnie. Piper, Piper. O kurde. O kurde. O kurczę, ale bezsensownie. I po tej rundzie otworzymy sobie Big Boxa i Mega Boxa. Może mi coś wypadnie. Jak mi coś wypadnie, może jakaś legenda, to widzowie dziesięć łapek w górę. Jedna łapka w górę, to jeden pucharek wbity. <laughs> O, Sandstorm. Wrócił. Sandy, Sandy, Sandy. Sandy, kurczę, ale mnie podjechała. A, nie miałem szans widzowie. Ale piąte miejsce, za które jest piąte? Ile mi da? Cztery. Hmm. I otwieram, uwaga widzowie. Uwaga. Uwaga. O kurde. Pierwszy big box.
sześćdziesiąt cztery monety, dziesięć do Karla, dziesięć punktów mocy do Pam i czternaście do Spike'a, kurde. Ale się cieszę. I mega boksik, widzowie. Łapka w górę. Uwaga, otwieram. Łapka w górę, widzowie. Aj, nic nie będzie. Sześć biletów. Ło. Ulepszymy sobie naszego bitowca. Jak chcecie, chcecie jeszcze jeden odcinek taki z otwieraniem openingu, łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, będę bardzo pocieszony. To może nagramy jeszcze raz, ale z kimś innym. To piszę w komentarzach, kto kupił sobie tego Big Boxa za pięćset gwiezdnych żetonów i tysiąc i Megaboxa za tysiąc pięćset gwiezdnych żetonów. Piszcie w komentarzach, będę przypinał serduszka. Więc to cześć!